Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność.
Galaktyczna stacja Telaris dryfowała w ciszy, zawieszona nad jałową planetą, której powierzchnia od dawna nie znała życia. Z oddali wyglądała jak samotna latarnia zagubiona w kosmosie, ale wewnątrz pulsowało napięcie i strach. Korytarze pełne były rannych, a ściany nosiły ślady po wcześniejszych bombardowaniach. Krillanie, znani ze swojej brutalności i nieustępliwości, zacieśniali oblężenie, czekając na moment, aby zadać ostateczny cios. Wiktoria siedziała w ciasnym ambulatorium, gdzie powietrze było ciężkie od zapachu krwi i środków dezynfekujących. Jej dłonie drżały z wyczerpania, ale wciąż opatrywała kolejnych pacjentów, młodych rekrutów, uchodźców i mieszkańców stacji. Miała wrażenie, że każdy, kogo ratowała, i tak wkrótce wróci na jej stół, znów poraniony przez kolejne ostrzały. Zatrzymywała wzrok na twarzach, które patrzyły na nią z nadzieją, choć w sercu wiedziała, że ich szanse maleją z każdą godziną. Piotr tymczasem poruszał się między sekcjami technicznymi stacji. Jego kombinezon był popłamiony olejem i kurzem, a oczy czerwone od braku snu. Wiedział, że systemy obronne Telaris nie wytrzymają długo. Każde naprawione przewody i wzmocnione płyty były jedynie doraźnym rozwiązaniem, próbą przedłużenia nieuniknionego. Nocami, gdy przechodził przez puste korytarze, słyszał w oddali jęki rannych i cichy płacz dzieci, które znalazły się w tej pułapce wraz z dorosłymi. Na centralnym placu stacji panowała atmosfera rezygnacji. Kapitanowie patrolowych jednostek szeptali między sobą, że Rada Galaktyczna nigdy nie wyśle wsparcia. Oficjalnie Telaris została porzucona, uznana za kolonię straconą. Wiktoria słyszała te szepty, a każde takie zdanie wbijało się w nią jak ostrze. Przypominała sobie szkolenia na Ziemi, kiedy mówiono jej, że ludzkość ma sojuszników, że Rada czuwa nad bezpieczeństwem cywilizacji. Tutaj, w zamkniętym pierścieniu oblężenia, okazało się, że były to tylko słowa. Wieczorami, gdy napięcie ustępowało na moment i ostrzał cichł, Wiktoria siadała w sekcji obserwacyjnej, patrząc w gwiazdy. Zastanawiała się, czy gdzieś tam, daleko, ktoś jeszcze pamięta o nich. Piotr czasem do niej dołączał. Siadali obok siebie w milczeniu, dzieląc tę samą pustkę i to samo pragnienie przetrwania. On nie mówił wiele, ale jego obecność sprawiała, że cisza była mniej bolesna. Tamtej nocy, kiedy po raz pierwszy spotkały się ich spojrzenia w odbiciu ciemnej szyby, poczuła dziwną pewność. Choć świat wokół nich się rozpadał, w tym jednym geście, w uścisku spojrzeń odnalazła coś, co przypominało dom.
Wiktoria wiedziała, że jeszcze nadejdą dni pełne krwi i strachu, ale również wiedziała, że nie będzie w nich sama. Pierwsze ostrzały Krillanów spadły na stację o świcie, kiedy większość mieszkańców jeszcze spała. Wibracje wstrząsnęły całą konstrukcją, a echo wybuchów roznosiło się korytarzami niczym grzmot. Sufit w ambulatorium zadrżał, a kilka paneli spadło na podłogę, rozbijając się na ostre kawałki metalu. Wiktoria zasłoniła ciało młodego rannego, którego właśnie zszywała, a igła drgnęła w jej dłoni. W powietrzu rozległ się sygnał alarmowy, monotonny i przenikliwy, przypominający wszystkim, że śmierć jest już blisko. Piotr był w sekcji energetycznej, gdy fala uderzeniowa przetoczyła się przez stację. Uklęknął, by nie stracić równowagi, a iskry posypały się z nadpalonych kabli. Krzyczał do interkomu, wzywając wsparcia, lecz odpowiedziała mu tylko cisza przerywana trzaskami. Kilka minut później, gdy sytuacja ustabilizowała się na tyle, by można było oddychać bez strachu przed kolejnym wybuchem, ruszył w stronę rdzenia zasilania. Wiedział, że jeśli nie podtrzyma minimalnych osłon, następny atak przebije się przez struktury stacji. Na korytarzach panował chaos. Ludzie i obcy biegli w różnych kierunkach, starając się ratować bliskich. Niektórzy nosili rannych na prowizorycznych noszach, inni trzymali dzieci, które płakały, wbijając twarze w ramiona matek. Strażnicy stacji próbowali utrzymać porządek, lecz ich krzyki ginęły w huku kolejnych uderzeń. Wiktoria wybiegła ze swojej sali, by zorganizować prowizoryczny punkt medyczny w głównym atrium. Wiedziała, że napływ rannych przekroczy wszelkie możliwości personelu. Krew spływała po zimnych płytkach, a jej dłonie były czerwone od bandaży, które zakładała w pośpiechu. Ludzie wołali jej imię, prosili o pomoc, a ona starała się każdego dotknąć choć na moment, dodać im siły spojrzeniem, nawet jeśli wiedziała, że nie zdoła wszystkich uratować. Wieczorem, gdy ostrzał na chwilę ustał, Piotr znalazł ją na korytarzu prowadzącym do sekcji dowodzenia. Jej ramiona drżały, a oczy miała zmęczone do granic. Zbliżył się i bez słowa podał jej kubek z wodą. Jej spojrzenie zatrzymało się na nim dłużej, niż wymagała uprzejmość. Nic nie działa tak, jak powinno, powiedział cicho. Każde przewody naprawiam, a one znowu się palą. Ta stacja umiera. A my z nią? Zapytała, nie odrywając od niego wzroku. Piotr westchnął, po czym usiadł obok niej na zimnej ławce przy ścianie. Cisza była cięższa niż huk bombardowań. Spojrzał w górę, jakby przez metalowy sufit mógł dostrzec gwiazdy, i dodał: każdego dnia patrzę na ciebie i zastanawiam się, skąd bierzesz tę siłę. Ja już prawie nie mam żadnej. Wiktoria pochyliła głowę i pozwoliła sobie na pierwszy uśmiech od wielu tygodni. Może stąd, że nie jestem sama. W tamtym momencie, wśród zgliszczy i strachu, oboje wiedzieli, że choć wokół nich wszystko się rozpada, ich obecność dla siebie nawzajem staje się jedyną barierą przed rozpaczą.
Trzeciego dnia oblężenia cisza była cięższa niż ostrzał. Krillanie wstrzymali ataki, jakby delektowali się cierpieniem stacji, pozwalając jej mieszkańcom pogrążać się w strachu. Dźwięk syren ucichł, ale w powietrzu wisiało napięcie, które dusiło bardziej niż huk wybuchów. Wiktoria siedziała w kabinie komunikacyjnej, gdzie mrugały ostatnie działające panele. Ekrany były poprzepalane, a część przewodów zwisała jak martwe węże. Jej palce błądziły po klawiaturze, gdy próbowała odtworzyć zapomniany protokół nadawczy. Serce biło jej szybciej, kiedy system ostrzegł, że używa zakazanej częstotliwości. Wiedziała, że to ostatni krok, nie było odwrotu. Piotr wszedł bez zapowiedzi, jego kroki odbiły się głucho w pustym pomieszczeniu. Zatrzymał się w drzwiach, widząc, jak Wiktoria pochyla się nad konsolą. Jej twarz oświetlało chłodne światło ekranów, a dłonie drżały. Wiesz, że to może skończyć się dla nas gorzej niż sam ostrzał, powiedział powoli. Jeśli Rada odkryje, że korzystamy z tej częstotliwości, uznają nas za buntowników. Rada już nas skreśliła, odpowiedziała bez wahania, nie odrywając wzroku od panelu. Oni nie przyjdą. Ale ktoś inny może. Słowa zawisły w powietrzu. Piotr podszedł bliżej i położył dłoń na jej ramieniu, jakby chciał ją zatrzymać, a jednocześnie dodać jej odwagi. Spojrzała na niego, a w jej oczach odbijała się determinacja wymieszana ze strachem. Co jeśli nikt nie odpowie? Zapytał, ściszając głos. Co jeśli to tylko ściągnie na nas jeszcze większą zagładę? Wtedy przynajmniej będę wiedziała, że spróbowałam, wyszeptała. Nie mogę siedzieć bezczynnie i patrzeć, jak oni wszyscy umierają. Przez chwilę milczał, a potem jego dłoń zsunęła się na jej palce, które zawisły nad przyciskiem nadawania. Poczuła ciepło jego skóry, ciepło, którego tak brakowało w zimnych korytarzach stacji. Nie zatrzymał jej. Pochyliła się nad konsolą i wprowadziła sekwencję kodów, które brzmiały jak zakazane zaklęcie. Światła w pomieszczeniu zamigotały, a potem rozległ się głuchy sygnał nadawania. Wiktoria wciągnęła głęboko powietrze i zaczęła mówić, głosem drżącym, ale stanowczym. Tu stacja Telaris. Jesteśmy otoczeni przez Krillanów. Wzywamy każdą siłę, która nas słyszy. Nie mamy dokąd uciec. Błagamy o pomoc. Echo jej słów zniknęło w kosmosie, a po chwili panele wyświetliły potwierdzenie transmisji. Cisza, która nastała po tym, była jeszcze cięższa niż przedtem. Piotr patrzył na nią długo, aż w końcu powiedział: może właśnie podpisałaś na siebie wyrok. Wiktoria opuściła ręce i poczuła, jak napięcie schodzi z jej ciała. Było coś oczyszczającego w tym akcie buntu, w tym, że wbrew wszystkim zakazom wyciągnęła rękę w ciemność. Spojrzała na Piotra, a jej głos był cichszy, niemal łagodny. Wolę umrzeć, wiedząc, że walczyłam, niż czekać, aż ktoś zdecyduje o naszym końcu. Piotr nie odpowiedział od razu.
Pochylił się i położył czoło na jej dłoni, jakby w ten sposób chciał powiedzieć to, czego nie potrafił wyrazić słowami. Ona zamknęła oczy i przez krótką chwilę czuła, że choć wokół rozciąga się bezkresna pustka, nie jest w niej sama. 3 dni po wysłaniu sygnału stacja Telaris była jak statek tonący powoli na wzburzonym oceanie. Każdy korytarz niósł echo kroków i szepty przepełnione strachem. Zapasów żywności było coraz mniej, a wody pitnej starczało tylko na kilka dni. Systemy podtrzymywania życia działały na granicy wytrzymałości, co chwilę przerywane zwarciami i przeciążeniami. Krillanie tymczasem wysłali ultimatum. Ich głos, chłodny i pełen pogardy, rozbrzmiewał przez systemy komunikacyjne stacji. Macie 3 dni na kapitulację, inaczej nie zostawimy przy życiu nikogo. Wiadomość ta spadła na mieszkańców jak wyrok. Ludzie i obcy gromadzili się w atrium, w kantynach, w korytarzach, dyskutując szeptem, czy warto walczyć, czy lepiej podnieść białą flagę, by choć część z nich mogła przeżyć. Wiktoria szła przez centralny plac, niosąc apteczkę. Widziała oczy pełne strachu, matki tulące dzieci, starców modlących się w ciszy do obcych bogów, a także młodych, którzy jeszcze próbowali udawać odwagę. Każdy jej krok był ciężki, bo czuła, że staje się świadkiem powolnego rozpadu wspólnoty, która już nie wierzyła w ratunek. Na sali narad zebrała się rada dowódców stacji. Ściany były zadymione od wcześniejszych uderzeń, a stół pośrodku nosił ślady popękanych paneli. Kapitanowie i oficerowie siedzieli wokół, z twarzami przygaszonymi i zmęczonymi. Piotr wszedł późno, mając jeszcze smar na dłoniach po naprawach w sekcji energetycznej. Usiadł z tyłu, obserwując dyskusję. Nie mamy czym walczyć, odezwał się jeden z oficerów, stary Telarianin. Nasze działa są zniszczone, osłony wytrzymają najwyżej kilka godzin ostrzału. Jeśli nie przyjmiemy warunków Krillanów, wszyscy zginiemy. Przyjęcie warunków oznacza niewolę, odpowiedział młodszy dowódca. Widzieliście, co Krillanie robią z jeńcami. To nie życie, to powolne umieranie. Głosy podniosły się, dyskusja zamieniła się w spór. Jedni mówili o honorze, inni o ratowaniu choć garstki ocalałych. Piotr patrzył na to wszystko i czuł, jak jego serce twardnieje. Wiedział, że obie strony miały rację, ale żadna droga nie dawała szans na prawdziwe ocalenie. Wiktoria, która weszła kilka chwil po nim, usiadła obok. Jej dłonie były jeszcze zakrwawione po ostatnich zabiegach. Słuchała dyskusji, ale w jej głowie rozbrzmiewały inne słowa, echo wysłanego sygnału, który wciąż krążył gdzieś w pustce. Po naradzie, gdy oficerowie rozeszli się w ciszy, Wiktoria i Piotr zostali w korytarzu. Kroczyli obok siebie bez słów, aż w końcu zatrzymali się przy widokowym oknie. Na tle gwiazd widać było sylwetki okrętów Krillanów, jak cienie czyhające na swoją ofiarę. Wszyscy mówią, że to koniec, szepnęła Wiktoria, opierając się czołem o zimną szybę. Każdego dnia widzę, jak umiera im nadzieja. Piotr stanął za nią, kładąc dłonie na jej ramionach. A ty? Zapytał cicho. Odwróciła głowę i spojrzała mu w oczy.
Była w nich zmęczona odwaga, coś, co błyszczało jak ostatnia iskra. Ja wciąż czekam. Wiem, że to szaleństwo, ale czuję, że ktoś nas usłyszał. Piotr przez moment milczał, jakby walczył z własnym sceptycyzmem. Potem pokiwał głową i powiedział, jeśli ty wierzysz, to ja też. Zanurzyli się w ciszy, stojąc blisko siebie, słysząc bicie swoich serc zagłuszające pustkę. Na zewnątrz stacja trzeszczała pod ciężarem zbliżającej się zagłady, a wewnątrz nich rodziła się niewypowiedziana więź, która była silniejsza niż rozkaz Krillanów czy decyzje Rady. Ostatnie godziny przed spodziewanym atakiem ciągnęły się jak wieczność. Krillanie milczeli, ich okręty pozostawały nieruchome, zawieszone w próżni jak groźne sylwetki czekające na sygnał do uderzenia. Wewnątrz stacji panowała cisza, której nie dało się znieść. Ludzie szeptali do siebie, niektórzy modlili się po cichu, inni pakowali nieliczne rzeczy osobiste, jakby przygotowywali się na koniec. Wiktoria siedziała w ambulatorium, zszywając kolejną ranę. Każdy jej ruch był powolny, niemal mechaniczny, a myśli błądziły gdzieś daleko. Wciąż miała przed oczami moment, w którym wysłała sygnał. Czuła, że gdzieś tam, w ciemności, jej głos został usłyszany. Nie miała jednak żadnych dowodów, żadnych odczytów, tylko wiarę, która w tej chwili wydawała się szaleństwem. Piotr znajdował się w sekcji obserwacyjnej. Prowizoryczne czujniki działały na granicy sprawności, a część ekranów od dawna nie wyświetlała niczego poza zakłóceniami. Wpatrywał się w odczyty, które skakały nieregularnie, i próbował wyłowić coś, co dawałoby nadzieję. Większość czasu spędzał w ciszy, z rękami opartymi o konsolę, wsłuchując się w monotonne brzęczenie urządzeń. I wtedy coś się zmieniło. Najpierw był to zaledwie szmer, drobne odchylenie w sygnale, które można by uznać za kolejne zakłócenie. Jednak linie na ekranach zaczęły drgać w rytmie, który nie przypominał naturalnego szumu kosmicznego. Piotr zmarszczył brwi, pochylając się nad konsolą. Jego palce przesuwały się szybko po panelach, starając się wyostrzyć sygnał. Z głośników rozległo się głuche, niskie brzmienie, jak odległy grzmot dobiegający z pustki. Brzmienie to narastało, powoli, niczym kroki ogromnego drapieżnika zbliżającego się w ciemności. Piotr poczuł, jak ciarki przebiegają mu po karku. Natychmiast wezwał Wiktorię, a ona przybiegła kilka minut później, zdyszana, z dłońmi wciąż splamionymi krwią pacjentów. Co się dzieje? Zapytała, stając obok niego. Odpowiedział tylko jednym gestem, wskazując na ekrany. Teraz nie było już wątpliwości, odczyty jasno wskazywały zbliżające się obiekty. Było ich wiele, zbyt wiele, by można je było zignorować. Kształty pojawiły się najpierw jako rozmazane punkty, potem przybrały wyraźniejsze formy. To nie Krillanie, wyszeptał Piotr. Ich sygnatury energetyczne są inne.
To coś innego. Wiktoria poczuła, jak serce bije jej szybciej. Na moment nie mogła złapać oddechu, jakby sama nie chciała uwierzyć w to, co widziała. Z jej ust wyrwał się szept, usłyszeli nas. W tym samym czasie panika wybuchła wśród Krillanów. Ich okręty zaczęły się poruszać, ustawiając w formację bojową. Na kanałach taktycznych, przechwytywanych przez stację, słychać było podniesione głosy, rozkazy wydawane w pośpiechu. Najeźdźcy, dotąd pewni siebie, nagle stracili spokój. To było jak widok drapieżników, które same poczuły zapach większego łowcy. Wiktoria i Piotr stali obok siebie, patrząc na ekrany. W ciszy obserwowali, jak kolejne sylwetki wyłaniają się z próżni. Ciemne, potężne kadłuby, noszące ślady dawnych bitew, wysuwały się z nadprzestrzeni. Ich obecność była przytłaczająca, a przestrzeń wokół stacji rozbrzmiewała niskim pomrukiem napędów. Nagle przez głośniki rozległ się głos, donośny i pełen siły. Tu dowódca Marek Nowicki, flota Teren. Odebraliśmy wasz sygnał. Od tej chwili nie jesteście sami. Słowa te rozniosły się po całej stacji. Ludzie i obcy wstrzymali oddech, wielu nie wierzyło własnym uszom. W atrium rozległy się pierwsze krzyki radości, łzy spływały po policzkach zrozpaczonych matek. Nadzieja, tak długo martwa, nagle powróciła. Piotr spojrzał na Wiktorię. Jej twarz, zmęczona i brudna, rozjaśniła się światłem, którego dawno w niej nie widział. Zacisnęła mocno jego dłoń i szepnęła: wiedziałam, że ktoś odpowie. Krillanie zareagowali natychmiast, jakby obecność ludzkiej floty była ciosem w ich pychę. Ich okręty, jeszcze przed chwilą wiszące nieruchomo niczym drapieżne ptaki, zaczęły zmieniać szyk. Dziesiątki krążowników ustawiły się w ciasnych formacjach, ich działa rozżarzyły się na czerwono, a przestrzeń między nimi rozbłysła od gotowych do odpalenia torped plazmowych. Ludzka flota tymczasem rozwinęła się w klin. Na czele wysunął się potężny pancernik Orzeł Biały, jego kadłub porysowany i nadpalony śladami dawnych bitew. Po bokach ustawiły się fregaty i ciężki niszczyciele, a z tyłu czyhały krążowniki, gotowe osłaniać główne jednostki. Nie było w nich krzty wahania, wyglądały jak wilki, które właśnie zwęszyły zdobycz. Z głośników na stacji rozległ się głos Marka Nowickiego, dowódcy floty. Wszystkie jednostki, formacja obronna Gamma. Priorytet, ochrona stacji Telaris. Krillanie muszą wiedzieć, że ich czas się skończył. Pierwszy strzał padł ze strony wroga. Zielona wiązka plazmy przecięła pustkę i trafiła w bok jednego z ludzkich niszczycieli. Osłony zaiskrzyły, ale jednostka utrzymała kurs.
W odpowiedzi rozległ się huk salwy railgunów. Pociski, rozpędzone do prędkości hipersonicznych, rozdarły przestrzeń i wbiły się w przednią linię krillańskich krążowników. Dwa z nich eksplodowały natychmiast, trzeci został przecięty na pół i rozpadł się w morzu ognia. Mieszkańcy stacji obserwowali bitwę przez panoramiczne okna i transmisje taktyczne. Każda eksplozja odbijała się w ich oczach, każda salwa przypominała, że gdzieś tam, w próżni, toczy się walka o ich życie. Wiktoria stała w tłumie przy głównym ekranie, obok niej Piotr. Ich dłonie splatały się mocno, jakby tylko w ten sposób mogli utrzymać się w rzeczywistości. Krillanie ruszyli do kontrataku, próbując oskrzydlić flotę Terran. Dziesiątki myśliwców wystrzeliły z hangarów wroga, tworząc roje czarnych sylwetek, które rzuciły się na ludzkie fregaty. Ale już po chwili odpowiedź nadeszła, setki ludzkich myśliwców wyskoczyły z pokładów Orła Białego i towarzyszących mu krążowników. Starcie przypominało taniec śmierci. Płonące wraki myśliwców spadały w próżnię jak deszcz iskier, a pomiędzy nimi pilotów prowadziła bezwzględna determinacja. Dowódca Nowicki manewrował flotą z zimną precyzją. Skupcie ogień na ich flagowym okręcie, rozkazał. Przerwijcie im łączność. Railguny i rakiety skoncentrowały się na największej jednostce Krillanów. Potężny kadłub drżał pod kolejnymi uderzeniami, aż wreszcie eksplozja wyrwała dziurę w jego bokach. Chwilę później okręt rozpadł się, rozświetlając całą przestrzeń jak druga gwiazda. Stacja zatrzęsła się od huku, który dotarł przez systemy audio. Ludzie wybuchnęli płaczem i okrzykami radości. Wiktoria przycisnęła się do Piotra, czując, jak jego ramiona obejmują ją mocniej. Łzy popłynęły jej po policzkach, ale tym razem nie były to łzy rozpaczy. Krillanie nie ustępowali. Kolejna fala torped uderzyła w ludzkie jednostki, niszcząc jedną z fregat, której wrak przeleciał obok stacji niczym martwy kolos. Ale Terranie walczyli jak wilki, które wpadły w szał. Wykorzystywali każdy manewr, każdy błąd przeciwnika, ich ogień był precyzyjny i śmiertelny. Bitwa trwała godzinę, a potem jeszcze następną. Każdy ruch na ekranach sprawiał, że serca mieszkańców Telaris przyspieszały. Kiedy w końcu pierwsze szeregi Krillanów zaczęły się wycofywać, tłum na stacji eksplodował w okrzykach. Wiktoria spojrzała na Piotra, a jej głos zadrżał: oni naprawdę przyszli po nas. Piotr przyciągnął ją do siebie, nie bacząc na otoczenie. Powtarzałaś, że ktoś nas usłyszy. Miałem wątpliwości, ale ty miałaś rację. Na zewnątrz przestrzeń wciąż płonęła, ale w sercach mieszkańców stacji narodziła się pewność, że nadzieja już nie jest iluzją, lecz realną siłą, która właśnie odmieniła losy Telaris.
Bitwa nad Telaris nabrała rozmiarów, jakich nikt na stacji nie spodziewał się ujrzeć na własne oczy. Cała przestrzeń wokół rozbłyskała tysiącami świateł, które pulsowały i gasły w eksplozjach. W jednej chwili kosmos był czarny i martwy, w następnej rozświetlały go fale ognia i szczątki rozerwanych kadłubów. Ludzie i obcy zebrani przy panoramicznych oknach oraz w centrum obserwacyjnym patrzyli w milczeniu, które przerywały tylko krzyki i płacz, gdy kolejne jednostki ginęły w ogniu. Każdy wiedział, że każda eksplozja to setki istnień. A jednak w oczach mieszkańców Telaris po raz pierwszy od wielu dni pojawił się blask nadziei. Bo choć ginęli żołnierze, to ginęli po to, by ich chronić. Krillanie wciąż atakowali. Ich roje myśliwców krążyły jak rozzłoszczone ousy, próbując przedrzeć się przez linie obronne. Terranie odpowiadali falą kontrataków. Pilotka Lena Wysocka, której głos przechwycono na jednym z otwartych kanałów, krzyczała: za Telaris, nie cofać się. Jej eskadra przeleciała przez sam środek wrogiego szyku, a kilka chwil później eksplozje rozdarły przestrzeń w miejscu, gdzie uderzyły ludzkie rakiety. Na stacji każde takie wezwanie, każdy urwany głos pilota odbijał się w sercach cywilów. Dzieci, skulone przy matkach, nasłuchiwały, jak anonimowe głosy bronią ich życia gdzieś tam, daleko w próżni. Wiktoria stała w sali obserwacyjnej, kurczowo trzymając rękę Piotra. Widzieli, jak jeden z krillańskich krążowników zdołał przebić się przez linię i skierował ogień w stronę samej stacji. Światła w korytarzach zamigotały, a wszyscy wstrzymali oddech. Jednak w ostatniej chwili na drodze pojawił się ludzki niszczyciel Grom. Przyjął na siebie całą salwę, jego osłonę rozerwał oślepiający błysk, a kadłub przecięła fala plazmy. Statek nie odwrócił się ani nie cofnął. Wyrwał się do przodu i staranował wroga, eksplodując razem z nim. Krzyki mieszkańców stacji niosły się przez korytarze. Jedni płakali, inni krzyczeli z wdzięcznością. Wiktoria ukryła twarz w ramieniu Piotra. Oni poświęcają się dla nas, szepnęła. Nawet nie wiemy, jak się nazywali. Wystarczy, że oni wiedzieli, po co walczą, odpowiedział Piotr, patrząc w płonące szczątki. Dla nas. Czas płynął inaczej, każdy manewr floty wydawał się trwały godzinami. Krillanie zaczęli się chwiać. Ich formacje były coraz bardziej chaotyczne, rozkazy wydawano w panice. Ludzkie jednostki zacieśniały klin, wdzierając się głębiej w serce wrogiego szyku. Każdy wybuch był jak cios wymierzony w pychę Krillanów, którzy dotąd czuli się bezkarni. W atrium stacji ludzie zaczęli skandować imiona statków, które słyszeli przez transmisję. Orzeł Biały, Sobieski, Wiktoria.
Każdy z tych nazw stawał się symbolem nadziei, jak modlitwa, która unosiła się ku gwiazdom. Wiktoria odwróciła się do Piotra, jej oczy błyszczały łzami. Oni nie pozwolą nam zginąć. Piotr przyciągnął ją bliżej, trzymając mocno, jakby cały chaos wojny poza szybą nie miał znaczenia. A my nigdy nie zapomnimy, że przyszli. W tej chwili, wśród huku bitwy i blasku eksplozji, między nimi narodziła się więź, której nie mogły zniszczyć ani Krillanie, ani żadna inna siła. To nie był już tylko strach i przetrwanie. To była miłość, rodząca się na gruzach i w ogniu. A przestrzeń wokół wciąż płonęła, bo bitwa jeszcze się nie skończyła. Ludzie i Krillanie walczyli dalej, a los Telaris miał się rozstrzygnąć w ostatnim akcie starcia. Ostatnia faza bitwy była jak sztorm, który pochłaniał wszystko na swojej drodze. Krillanie rzucili do walki resztę sił, jakby chcieli udowodnić, że potrafią zatopić nawet ludzkie wilki przybyłe z pustki. Ich flagowe krążowniki otworzyły ogień jednocześnie, a przestrzeń rozdarły setki torped i wiązek plazmowych. Stacja Telaris zatrzęsła się, gdy część energii uderzeń odbiła się od jej osłabionych osłon. Ludzie w korytarzach padli na ziemię, obejmując dzieci, przekonani, że to koniec. Jednak ludzka flota nie zamierzała ustąpić. Orzeł Biały poprowadził atak wprost przez środek szyku Krillanów. Jego burty otworzyły się, a baterie railgunów posłały salwy pocisków, które wgryzały się w kadłuby wroga z precyzją chirurgiczną. Dwa krillańskie krążowniki zostały rozerwane w tym samym momencie, a trzeci przełamał szyk i zaczął dryfować, tracąc całe zasilanie. Wiktoria i Piotr obserwowali wszystko z sali obserwacyjnej. Jej dłoń była zaciśnięta na jego palcach tak mocno, że aż bolało, ale żadne z nich nie zwracało na to uwagi. Ich oczy wpatrywały się w niebo rozświetlone eksplozjami. Kiedy kolejny ludzki niszczyciel Sobieski starł się z potężnym okrętem Krillanów, Piotr poczuł, że jego serce bije tak głośno, jakby zaraz miało rozsadzić pierś. Decydujący moment nadszedł, gdy ostatnie jednostki wroga próbowały uciec w nadprzestrzeń. Marek Nowicki wydał chłodny rozkaz: zablokować ich wektory skoku. Nie pozwólcie im ostrzec reszty. Flota Teren skoncentrowała ogień na generatorach napędu krillańskich jednostek. W jednej chwili przestrzeń rozbłysła serią eksplozji. Potężny pancernik wroga, dumny okręt dowodzenia, został rozerwany od środka, a jego szczątki rozsypały się w pustce. Reszta próbowała rozpaczliwie manewrować, ale wilki z ziemi otaczały ich z każdej strony. Po godzinie w przestrzeni pozostały już tylko płonące wraki i ciche, martwe sylwetki statków dryfujących w ciemności. Krillanie zostali rozgromieni. Cisza, która zapadła, była inna niż ta sprzed bitwy, nie była już ciszą strachu, lecz ciszą zwycięstwa. Na stacji Telaris wybuchła euforia. Ludzie płakali, obejmowali się, krzyczeli z radości, a dzieci biegały po korytarzach, jakby nagle zapomniały o strachu. Wiktoria, drżąc jeszcze od napięcia, odwróciła się do Piotra. Jej oczy błyszczały łzami, ale tym razem były to łzy szczęścia. Przetrwaliśmy, wyszeptała.
Oni przyszli po nas naprawdę. Piotr nie odpowiedział słowami. Przyciągnął ją do siebie i pocałował, pierwszy raz od początku oblężenia pozwalając sobie na uczucie, które w nich dojrzewało. Wiktoria odwzajemniła pocałunek, a świat wokół nich zniknął. Była tylko ta chwila, ta prawda, że mimo wszystkiego, co się wydarzyło, mimo ciemności i bólu, udało im się przeżyć. Kilka godzin później ludzkie okręty zadokowały przy stacji. Pierwsi żołnierze Teren wyszli na pokład, witani jak bohaterowie. Dla mieszkańców Telaris ich widok był jak powrót do życia, zbroje lśniące od bitewnego pyłu, twarze zmęczone, lecz pełne pewności. To byli wybawiciele. Komandor Marek Nowicki spotkał się z przedstawicielami stacji. Jego słowa były krótkie, ale mocne. Nikt z was nie zostanie porzucony. Tam, gdzie jesteśmy my, tam jest nadzieja. A gdy zapadła noc, Telaris rozświetlały już nie ostrzały, lecz światła statków Teren, które otoczyły ją niczym tarcza. Ludzie spali spokojnie po raz pierwszy od tygodni. Wiktoria zasnęła, wtulona w ramię Piotra, a jego dłoń spoczywała na jej dłoni, mocno i pewnie, jakby nigdy nie miał jej puścić. Tak skończyło się oblężenie, które miało być wyrokiem śmierci, a stało się początkiem nowego rozdziału. Krillanie zostali pokonani, a ludzka flota udowodniła, że nawet w najczarniejszej pustce odpowiedź może nadejść. Telaris nie była już sama. I żadne serce na tej stacji nie czuło się opuszczone.